Dzisiaj, tak jak mówiłam, będzie kolejny odcinek, tym razem o wojownikach. Moja cała kolekcja. Zacznijmy sobie może od omówienia mang, będzie szybciej, potem te grubsze. Bicz, początek legendy. Opowiada o małym kociaku, który miał rodzeństwo, którego nie traktowało najlepiej. I potem stał się taki zły, zaczął mieszkać na ulicach. Potem założył swój własny klan. I możemy go ogólnie zobaczyć, ten jego klan ogólnie możemy jeszcze zobaczyć w czarnej godzinie. Ale o tym zaraz. Tygrysia Gwiazda i Sasza. Powrót do klanów. Tutaj jest, że Sasza ma trzy kocięta z tygrysią Gwiazdą. Opiekuje się nimi sama, nie ma nikogo. Najsmutsze jest to, że jednego kociaka jest taki smutny los. Tutaj mamy pierwszą część, gdzie Sasza poznała tygrysią gwiazdę. O, dokładnie tutaj. I spotykała różne niebezpieczeństwa, potem spotkała go. Znaczy, ogólnie chodzi właśnie mi o tygrysią gwiazdę teraz, jak powiedziałam o nim. Szara pręga, powrót wojownika. Ostatnia część mangi o wojowniku klanu Pioruna. Ta jest kolorowa. Spotkał potem kotka o imieniu Milka. Miałam pierwszą część, ale dałam koleżance, jeszcze mi nie oddała, bo nie przeczytała. Druga część. Piękna, bardzo wzruszająca. Bardzo mi się podobała. Polecam. Zemsta Klonowego Cienia. Moja pierwsza nowela, którą dostałam. Opowiada o kotce, której umarły trzy kocięta. Potem chciała się zemścić, ale nie powiem wam reszty, bo chcę, żebyście sami to przeczytali i zobaczyli, co się tam wydarzyło. Tak jak mówiłam, szybko dojdziemy do naszej pierwszej serii. Ucieczka w dzicz. Pierwszy tom gdzie rdzawy, potem Ognista Łapa. Dołączę do klanu Pioruna. Mam dużo przyjaciół. Znaczy niektórzy najpierw go nie lubili. Najbardziej chyba go lubił ten Szara Łapa tutaj. I on miał... Ognista Łapa miał trzech mentorów. Miał Błękitną Gwiazdę, samą przywódczynię. Przywódczyni... Nie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Język mi się pląta. Plącze. Właśnie.
I miał, tak jak mówiłam, miał trzech mentorów: Błękitną Gwiazdę, Lwie Serce i Tygrysiego Pazura. Ogień i lód opowiada głównie o Szarej Prędze, gdzie spotyka się z kotką o imieniu Srebrny Strumień. A miłość pomiędzy klanami no ogólnie jest zakazana. Tutaj mamy ich razem. Las Tajemnic, trzeci tom. Opowiada o tym, że Błękitna Gwiazda też związała się z kotem z klanu Rzeki. Opowiada, że musiała przenieść te wszystkie kocięta, bo wiedziała, że Octowy Pazur wie, że zrobi coś niedobrego z klanem Pioruna. To wszystko jest chyba omówione w przepowiedni Błękitnej Gwiazdy, tylko że ja tej książki nie posiadam, nie mam jej. Więc jakbyście ją mieli, to tam będzie więcej opowiedziane niż już w Lesie Tajemnic. Cisza przed burzą. Tutaj. Błękitna Gwiazda z klanem Pioruna przemierza bardzo złą drogę przez to, że był pożar w ich klanie. Klan Rzeki im pomógł i ciąg dalszy ogólnie jest taki, że no wszystko dobrze się powiodło. Niebezpiecznej ścieżce nie chcę za dużo zdradzać. Psy napadły... <coughs> Przepraszam. Napadły klan Pioruna. Tutaj z tyłu mamy napisane sfora, sfora, zabić, zabić. Ogólnie to miało być dla psów. Ten napis prorok ogólnie opowiada o tych psach. Czarna godzina, tak jak wspominałam, możemy tutaj przeczytać o biczu. Wszystkie klany połączyły się, żeby pokonać klan krwi. I natomiast wygrały, za to Bicz przegrał walkę razem z innymi kotami. Tutaj ogólnie na początku jest jeszcze napisane klan krwi, tylko nie ma całego klanu, jest tylko Bicz i Gnat. Północ, nowa przepowiednia. Opowiada o Jarzynowym Pazurze, który wybrał się na wędrówkę do północy, do Borsuczycy, by dowiedzieć się, co stanie się z ich klanami. Poszedł jeszcze z inną trójką z klanów. Ogólnie powiem wam tak szybko jeszcze. O czwartej serii nie mówię za dużo, bo nie wiem, co się tam wydarzy, tak samo jak o Zaćmieniu. Mogę trochę opowiedzieć o Wyrzutku. Tak samo o Widzeniu też mogę opowiedzieć, bo już czytałam. Proszę. Cud Księżyca. Bardzo wzruszająca, przepiękna. Ma 300 ileś stron. Znaczy, czekajcie, czy ona... Tak, 300 ileś stron. Nie chce mi się teraz patrzeć. Przeczytałam ją w jeden tydzień.
Bardzo wzruszająca. Jedna część jest naprawdę bardzo wzruszająca pod koniec. Ale nie chcę za dużo szczegółów zdradzać, tylko powiedziałam, że jest. Zatkało mnie, zapomniałam, co powiedziałam. Ja nie mogę. Świt. W świcie koty były uwięzione w aucie dwunożnych, czyli w potworze. Gdy koty z klanu pioruna ratowała wszystkie koty z klanów, niestety Szara Pręga został złapany. Zachód słońca, tutaj może coś wam opowiem. Walka pomiędzy braćmi. No, i zgadnijcie, kto wygrał. Jeżynowy Pazur? Czy może Jastrzębi Mróz? Napiszcie w komentarzach, nie chcę wam zdradzać. <coughs> Dobra, widzenie. Opowiada o trójce nowych kociąt, które się narodziły. Dzięki liściastej sadzawce i wroniemu pióru. Wronie pióro. Wronie pióro i liściasta sadzawka byli razem. A z kodeksem wojownika medyczki nie mogą mieć kociąt. Więc oddała te kocięta swojej siostrze. Nie mam drugiej części, nie mam... Chodzi mi tutaj ogólnie o... A tutaj nie będzie, to tutaj chyba będzie pokazane. Nie no, nie ma pokazanych. Ogólnie nie ma po prostu jednej części, nie mamy Mrocznej Rzeki. Nie pamiętam, na którym końcu to było jakiejś mangi. Ogólnie mam tutaj. Tutaj jest dużo opisane. Bardzo mi się podobała. Ogólnym bohaterem na całej okładce, tak cała głowa, to jest Wronie Pióro. Znaczy nie wronie, tylko sójcze pióro. Sójka, sójcza łapa, a potem sójcze pióro. Pióro ma chyba po ojcu. Nie wiem. No cóż, nie czytałam jeszcze, gdzie zostali wojownikami, czy tam medykami, czy jakoś tak. W wyrzutku są już uczniami. Lwia łapa, nie liściasta, tylko ostrokrzewiasta łapa i sójcza łapa. Tak jak mówiłam. Książka, nie przeczytałam jej jeszcze, bo potem jak byłam po komunii, dostałam jeszcze jedną. Czyli ogólnie wtedy dostałam ten świt, nie przeczytałam go jeszcze do końca. Dlatego na razie nie czytam wyrzutka. Tutaj w ogóle też musieli pomagać plemieniu płynącej wody. Tak jak w Wschodzie Księżyca.
W Zaćmieniu nie wiem, co się dokładniej dzieje, ale pewnie tutaj będzie ten kot Sól. Czy jako Sol. Sol się nazywał. O tych książkach też nie będę za dużo mówiła. W Szeptach Nocy nie wiem, co się dzieje. W Znaku Księżyca też nie wiem za wiele. Ale wiem, że w tej książce Ognista Gwiazda straci jedno życie. Więc tak jak mówiłam w filmiku, gdzie pokazywałam Milka Secret Box, moją całą kolekcję. Chodzi o to, że tak jak mówiłam, może dzisiaj jeszcze zrobię unboxing, jak kupię jeszcze jakiś Milka Secret Box. To tutaj mam wszystkie moje książki. Tam z tyłu są książki mojego brata, jakby coś. Tutaj mam wszystkie części. A, zapomniała, prawie bym zapomniała o tajemnicy Żółtego Kła. Nie czytałam do końca, ale już doszłam do części, gdzie jest już uczennicą. Więcej nie wiem. Więc tak jak mówiła, to jest zakończenie tego cudownego filmiku. Do następnego filmiku, do unboxingu. Cześć, do zobaczenia.